A ja jestem gdzieś na przedmieściach Jaworzyny Śląskiej. Nawet nie wiem, czy już nie będę do niej wjeżdżał. Tak jest, wjeżdżam właśnie do Jaworzyny Śląskiej. A więc osiągnąłem cel swojej podróży. To tutaj w Jaworzynie przez najbliższe kilka dni będzie mój punkt wypadowy do zwiedzania i do objazdówek województwa dolnośląskiego. No i teraz w okolice tegoż celu, a tym celem jest tak naprawdę Muzeum Kolejnictwa tutaj w Jaworzynie, bo to tam będę, spędzę najbliższych kilka nocy. No to teraz trzeba się
Za trzysta metrów skręć w prawo.
trzeba się oddać w ręce Google'a, nawigacji, no i trzeba tam dojechać. Wiem, że jest to ulica Torowa.
Skręć w prawo. Następnie skręć w prawo.
Czyli tu w prawo bym miał jechać, no to wychodzi. Bardzo fajne, ciekawe skrzyżowanie. Będzie się na pewno trzeba tutaj przejechać i mu przyjrzeć.
Skręć w prawo.
Jest Muzeum Kolejnictwa.
Za dwieście metrów miejsce docelowe będzie po lewej stronie.
Tak więc w zasadzie nawet do samego centrum nie dojechałem, bo w muzeum już widać. No jest tutaj trochę ludzi.
Miejsce docelowe jest po lewej stronie.
Jest Muzeum Kolejnictwa. Tada!